Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, można powiedzieć w kolejnym vlogu wakacyjnym. Dla nas to jest ciąg dalszy wakacji. Lecimy za parę godzin do Gdańska. Kawusię sobie popijam. Dla tych, którzy nie wiedzą, <clears throat> to tylko tak szybko przypomnę. Lecimy z Newcastle do Gdańska. Lecimy na weekend, a dzisiaj wieczorem jest impreza. Świętujemy Wojtka siostry 60. urodziny. No a jutrzejszy dzień spędzimy z babcią, z Wojtka mamą. Cieszę się, że Maksiu zobaczy się z babcią. No i w niedzielę rano pojutrze już wracamy. Mamy 10 coś, lot powrotny. Gotowi?
A mama daj odkurzacz od razu.
O, posypało mu się. Ja już też jestem ubrana. Wiecie co? Zrobiłam makijaż. <laughs> Tego makijażu prawie nie widać. Znaczy tak zrównał się kolor ładnie. Będę musiała dołożyć błyszczyka na usta. W bluzie też musisz błyszczyka dołożyć.
Ja też muszę dołożyć.
Bluzę, dżinsy czarne, konwersy i muszę założyć na to kurtkę zimową. W Polsce jest tak zimno, 5 stopni czy 4 stopnie nawet. Także w kurtkach zimowych lecimy, a my już chcieliśmy je do szafy schować. Tam leży Maxa, pomarańczowa kurtka, moja zimowa, Wojtek ma w korytarzu. Tam z tyłu plecaki przygotowane. I co? Ruszamy na lotnisko! Monika zamawia Ubera. Ja sobie kawkę zrobiłam na drogę. Kurtka założona, torebka pod spodem. I ruszamy.
Watch me under the light. So keep me in your sight.
Ta minuta minęła moja.
Gdzie on jest? Stoi gdzieś. Uber. O, tam stoi. Uber już jest. Jak elektryk brzmi, nie?
No, bo to jest hybryda pewnie.
Tak?
No częściowo pewnie. Ja mam wziąć do siebie te plecaki? Dobra.
Tak.
Me in your sight. 'Cause I can do this all night.
Can call it what you want, I got something else in mind. Oh, if it's you I've been waiting for, I better make it worth my time. So don't you pay them.
Obojętnie, no to
I jesteśmy na miejscu.
Następnym razem musisz pamiętać. Nie, tej zastanawiam wtedy, bo nie wiem,
Wcale nie ma za dużo ludzi tu. Idziemy od razu do odprawy na górę. Jest godzina 2:30. O 16 zamykają gate. Dużo czasu będziemy mieć. A wiecie, że strasznie długo aplikacja Ubera szukała taksówki dla nas. To jest taki problem od nas. Już Wam nieraz powtarzam, że my tak blisko mieszkamy, że nie każdy taksówkarz chce przyjąć to zgłoszenie. I ja już myślałam, że na metro będziemy szli, ale jednak ktoś zatwierdził. Gdzie Max? Gdzie Max jest? Gdzie jest Max? Nie ma Maxa? Gdzie on jest? Jak fajnie wy wyglądacie w takich samych kurtkach, znaczy w takim samym kolorze. I już po odprawie jesteśmy. Wiecie co? Przypomniało mi się, że się nie wyperfumowałam. Więc chyba w idealnym miejscu mi się przypomniało. Zaraz wybiorę sobie jakiś zapach. O, Mugler, Alien, może ten. Bardzo ładny, naprawdę. Max, schudłeś albo kurtka ci się powiększyła. <laughs> Tak dziwnie, bo <laughs> żadnego jedzenia nie kupujemy. Znaczy wzięłam paczkę winogron, wzięłam paczkę kabanosów do przekąszenia, ale Monia mówi, że może pójdzie zobaczyć, a Wojtek mówi, że sprawdzi Too Good To Go, ale nie wiem po co, bo jedliśmy przed wyjściem jeszcze rosół specjalnie, a wiecie, no przyjedziemy, to od razu będziemy pewnie jeść jakiś posiłek na imprezie. Ja mówiłam wam, że my z lotniska od razu na imprezę jedziemy?
Chwila, bo ja...
A, Monia, pokaż, ty masz te swoje buty fajne. Nie widzę. <laughs> Super one są, naprawdę. Przyszłam jednak z Moniką do Bootsa, ale wiecie co, ja stwierdziłam, że ja sobie dezodorant kupię chyba, no.
O, ten mój mają. Nie widziałam w sklepie, zawsze w internecie kupuję.
Aha. Jakiś taki najzwyklejszy.
Dobra, biorę Sure Cotton Dry. Szkoda, że to nie jest 100 ml, tylko 150. Ale fajny. Teraz myślę, a co ty użyłaś?
Tego. Są.
A, słodki, ale mi już z tymi perfumami się pomieszało. Monika sobie...
Nie.
Nie?
No.
Aha. Truffle cream. A, z kokosem. Wąchała. Bo mi się przypomina cały czas coś i wiecie co? Kawy nie mogłam ze sobą zabrać. Wypiliśmy z Wojtkiem, nie całą, tam zostawiliśmy trochę, bo można brać tylko ze sobą napoje, które mogą należąco jechać, wiecie, przez tą tubę, co prześwietla. A tego kubka nie mogłam położyć, bo on tam ma otwory i by się wszystko wylało. Pan chciał mi celnik bardzo pomóc i powiedział, że będziemy próbować przewieźć tą kawę. Ja mówię, nie, to w ogóle wiecie, nie było sensu. Bardzo miło było z jego strony, że chciał mi pomóc, ale wiecie, gra nie warta świeczki, potem te całe im pojemniki by się zalały. Po prostu wypiliśmy z Wojtkiem i resztę pan wyrzucił i tyle. A jeżeli jeszcze nie słyszeliście o nowych zasadach tutaj na lotnisku, jakie mamy w Newcastle, wiem, że są jeszcze chyba w Londynie i w Manchesterze, nie wiem, piszcie mi, czy jeszcze gdzieś są, to zobaczcie sobie vlog z wylotu na Fuerteventura, tam właśnie wszystko Wam opowiadałam, jak to teraz wygląda. No i to wszystko, co kupujemy, dezodorant, tu Monika miskę chce nową spróbować i to jest Sweet Chili Mayo, Tempura Rice, Spicy Korean Chicken, koreański kurczak, no. I aha, jeszcze popcorn i jeszcze Red Bulla. Idziemy do kasy. A nie, patrzę czemu potwierdzenie, bo Red Bulla kupujesz i dorosły musi być. 7,49 płacimy. Ja sobie wzięłam jeszcze gazetkę tutaj. Mam déjà vu, no przecież dopiero co tu byliśmy. Wiecie co? Jeszcze gate nie jest wyświetlany na tablicy, ale mi już aplikacja powiedziała, że gate numer 7 będzie, więc idziemy zobaczyć. Już sobie na dół usiąść. Właśnie tak patrzyłam na moje dżinsy i tak się zastanawiam, czy nie pójdę, wiecie co, w Polsce do Galerii Bałtyckiej, tam we Wrzeszczu, i czy nie pójdę do Stradivariusa i czy nie zobaczę, czy bym może nie kupiła sobie jeszcze jednych spodni. Uwielbiam spodnie ze Stradivariusa, serio. Taką byśmy mieli ochotę kiedyś tutaj do tego Aspaja. To jest ta lounge przed lotem. Sobie pójść i tutaj macie wygodne miejsca, macie napoje, jedzenie przed podróżą. Bardzo elegancko. Fajnie tak musi być zacząć wakacje, nie? Ja mam Max swojego śmiecia. Max jadł gumy rozpuszczalne. Czekajcie, gdzie ja to mam wrzucić? Tu chyba.
<laughs> Będziemy
<laughs> Jesteśmy pierwsi. Monice też się teraz wyświetliło, że gate 7. Jesteśmy przy gate 7, jeszcze nikogo nie ma. Pierwsi, pierwsi, Maksiu, jesteśmy.
Ale zobacz, to są informacje powszechne. There are currently no flight departing from this gate. <laughs>
Wiecie, że mamy opóźnienie? Na razie 10 minut. Mam nadzieję, że się nie przedłuży.
Ja jestem kreatywna. Kreatywny.
Jesteś kreatywny. Jestem kreatywny, Max mówi.
To jest wielki złe domniemanie, synu.
No i bramka numer 7. Bramka numer 7, tam gdzie byliśmy. Teraz jesteśmy ostatni.
Który jest mój?
No musisz zajrzeć.
No już nie pamiętam.
Pokaż, ja wylosuję. Na pewno to jest twój. Ciary Mary, hokus pokus, mama.
<laughs>
To na pewno będzie ten.
No już chodźcie.
Nie, to tata.
No.
Ten. Tak.
Ten? Zaraz dasz pani.
Zobacz ten, zobacz ten.
Zaraz dasz pani.
Zobacz ten.
Trzymaj, żeby ci nie wypadły.
Kto to? Kto to?
Ja pokażę wszystkie. Wszystkie pokażę.
Kto to?
No Monika, no jak to?
Nie ja.
No.
To nie ja ciebie.
Tak, ja mam twój przecież zdjęcie mi przysłałaś. No, idź do... No dobra, paszporty sprawdzone. Tylko nie widzę naszego samolotu. Tam jest, że tu. Tam stoi jakiś Ryanair. To chyba za daleko. Nie wiem, mam nadzieję, że to tylko 10 minut opóźnienia, że zaraz się nie przedłuży. W ogóle te 10 minut to Wojtek się śmiał, że on pewnie nadrobi po drodze. W ogóle to z Kasią teraz pisałam i mi napisała, że na tej imprezie mają być 42 osoby dorosłe i 6 dzieci. Bardzo duża impreza. Ten samolot, co tam stał, się ruszył, a tu w międzyczasie inny Ryanair wylądował. Nie widać go teraz.
Nareszcie. Do samolotu!
Idziemy na samolot.
<laughs> Omijamy całą kolejkę, bo my mamy z tyłu wejście. Ale jakie słoneczko!
No to idź do samolotu.
Idź, biegaj do samolotu! Dzień dobry! No dobra, siedzę już w środku. Tam siedzi Max i Monika. Wojtek dwa rzędy przed Moniką, ale tak wszyscy jesteśmy w jednym rejonie. Zobaczymy, kto koło Maxa usiądzie. Może ktoś się zamieni ze mną, żebym koło nich siedziała. Jest pełno ludzi. A wiecie, że tam jakaś grupa dzieci czekała w poczekalni, ale to tak wygląda, jakby na jakieś zawody lecieli do Polski.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Raz jeszcze witamy na pokładzie samolotu linii lotniczych Ryanair.
I już siedzimy razem, tylko ktoś tu ma zły humor. Minęła już godzina. Teraz w sumie mamy już 20 minut opóźnienia. Wiecie, jak jest głośno? Normalnie wesoły samolot będzie leciał. Piątek, późne popołudnie. <laughs> Na weekend lecą pewnie imprezować. Tak by się przydało zdrzemnąć te 2 godzinki, nie? Nie.
These features may differ from aircraft that you were before.
Zobaczcie, demonstracja będzie przed nami. <laughs>
Please remove headgear
Pani tu stoi.
Guide you to the nearest exit in an emergency. The exits are located on both sides of the middle and at the rear of the cabin.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind.
Wish I could see them just for a moment. 'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile.
Wystartowaliśmy nareszcie. Wiemy, wiecie, która jest godzina? Mamy 30, 40 minut opóźnienia. Dobrze mówię? No. <laughs> Cześć!
Don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care.
Nie ma to jak na ziemi. <laughs> To jest do śmieci? Dobra. Wiecie, jak mi się spać zachciało? Tak ciepło tu jest, takie ciężkie powietrze.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is
Minęły... Ile minęło, Monia?
I'll show you the
Godzina 50 minut i właśnie będziemy się szykować do lądowania.
This is my conversation with this.
<laughs> Jakie wyliczanki. Monia może 3 popcorny, a Max 2, tak?
Apprentice jockey, right? And I said, it was the first time
Zobaczcie, jak tam szaro za oknem. Jeny.
A coś więcej, jeszcze więcej?
To zjedz już resztę.
Time goes by, yeah, you and I are running out, running out. Time goes by, I change my mind about you and I, you and I. So would you stay for a minute so I can be
Nie trzymaj mnie.
Nie trzymać cię, ale ja muszę, Maksiu. Bo zobacz, zobacz, zobacz przez okno.
Nie, nie.
Muszę, Max.
Nie, nie musisz.
Muszę. Uuu.
Spotkamy się. Max, idź, idź, idź.
Do widzenia, dziękujemy. Uuu, ciemno, pada, ale okropna pogoda.
Mama, spotkamy się.
No, idziemy razem. W każdym bądź razie witajcie w Gdańsku!
Nie. I spotkamy się na imprezach.
Nie, nie spotkamy się, idziemy razem. Witajcie w Gdańsku!
Gdzie ty idziesz? Idziemy tam.
<laughs> Aha. Siadamy do autobusu.
Teraz cię mam.
O, jesteś?
<laughs> No.
Spotkamy się na imprezie.
Na imprezie się spotkamy.
Inne miejsca. Inne miejsca w tej. Wy bądźcie tutaj przy wejściu.
Me catch my breath. Now I can feel what I'm
A myślałam, że w drugą stronę pojedziemy. Papa samolociku. Fajnie było, nie, Maksiu?
Tak. O, dwa takie same samolociki.
O, dwa takie same samolociki. To też Ryanair, no. Ładnie.
Okropnie.
Ale jak głośno.
A jutro nic lepiej nie będzie.
Ale mówię, jak głośno było i w samolocie, i tu. Max cały czas, spotkamy się na imprezie. Tak jakby cały samolot na imprezę jechał. O, a my nie możemy do automatycznej, bo my z Maxiem. No, bo Max, no, za mały. No dobra, kontrola paszportowa. Jest bardzo dużo ludzi. I jesteśmy już za kontrolą. Wiecie co, zastanawiamy się. Monika poszła do toalety. To ja chyba też pójdę, chyba się tu przebierzemy. Ja mam tylko bluzkę taką do założenia, nosek przypudrować, włosy rozczesać i jedziemy. Taksówka będzie na zewnątrz. No i co, z 15 minut będziemy jechać, nie? Do restauracji.
No.
<laughs> A ja dzwoniłam dzisiaj do babci Krysi, już się cieszy, że nas zobaczy, że będziemy u niej. No i jednak się nie przebrałam. <laughs> Tak, nie mogłyśmy się z Moniką dogadać, bo wiecie co, ja mam taką bluzkę, która się gniecie i na to bym teraz kurtkę zakładała, siedziała w samochodzie, pasem przypinała, cała pognieciona bym była na miejscu. A w samochodzie przygotujemy balona, bo mamy.
O, pusto, ciemno. <laughs> Nie ma cioci Kasi. <laughs>
Chciałem coś na imprezę.
A co chciałeś pokazać, Maksiu?
Żebym znalazłem to. W toalecie.
Łańcuszka kawałek znalazł. No, w toalecie kawałek łańcuszka. Za ile będzie Uber?
Jaki? Aha. Nie wiem.
Ciekawe, czy następne drzwi zadziałają. O, otworzyły się.
Teraz już rączkę musisz dać.
O, patrz!
Monice.
Gdzieś tutaj. Już jest, czy jeszcze jedzie?
Operowałaś się sama. Tam on był.
A, tu jest jeszcze, tutaj musi dojechać. Maksiu, daj rękę.
Tacie.
Jaki numer rejestracyjny?
Tacie.
9 do 6.
Jeszcze chwila, jeszcze momencik.
Gdzie on jest?
Nie, to nie on. No ale ja widzę, że nie stoi.
Wiecie, że ja się czuję, jakby była zima?
A jak może być rejestrację tego drugiego?
Serio, jakby była zima.
That's why I wanna spend my life with you.
Jest tutaj nasza taksówka. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Na Moniku, tak?
Monika, tak.
Bagaż?
Nie, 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 nie.